Zapraszam na G dwa A z kodem essen macie trzy procent cashbacku, linka macie w opisie.
Siemka wszystkim, z tej strony Guga, witam was w kolejnym odcinku z Phasmophobii, a są dzisiaj ze mną, yy, nie wiem kto, kto to jest?
To ja.
Fatatita, a wiedziałam. <laughs> I to, to jest Fatatita?
Tak.
No, co? <laughs> Jest Ula?
Jestem.
Jest Tomek.
Jestem, intro.
I Wojtusialka, który straszy.
Kończę.
<laughs> Tak.
Tak.
Indeed. Co tam blip blip robisz?
Już mi psa spadła.
Już wam wszystko padło.
Ej, a nie dodaliście rzeczy, czubaki.
Jak to nie?
Ja naklikałam.
Zabraliśmy już wszystko.
Ja też naklikałam. Zabraliście wszystko, złodzieje?
No.
No, co ty myślisz?
Uj, wica, ale chamice.
Indeed.
A co, tak można ukraść, jak ktoś włoży?
Co?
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 <laughs>
Co?
Nie.
How old are you?
Ale...
Co, Wojtek? Ej, to jest Joseph.
Nie, bo nie, nie zrozumiałem, że, że do, nie, dobra, nieważne.
Ghost Event.
Where are you?
Boże, ja szukam pieniędzy w tych szafkach.
Co? I krucyfiks.
Dotknęłam korek.
Co ty, Wojtek, gadasz?
Where are you?
Ja chyba idę spać.
How old are you?
Are you here?
A nie zarejestrowałam w ogóle, co on mówi. To jest kuźwa hit.
How old are you?
<laughs>
Where are you?
Here. How old are you?
Ej, dzi- dziwnie mi bez aparatarza.
How old are you?
I zaebał.
Nie mam aparatorza, chcesz?
<laughs> Nie, nie chcę.
Ja klikam wszystko, co się, co jest, co leży
Where are you?
No i po tym tym, no.
na biurku.
Wojtek, nie będę wiedzieć, kiedy on powie do mnie. Are you pizza?
Że widać, ducha pokazuje. <laughs> Ty.
Where are you?
Drzwi gdzieś macnął.
Jeszcze Fatatita.
What the fuck was that?
How old are you?
How old are you?
Na dole jest pentagram.
Mam interaction na drzwiach tutaj w tym pokoju, w sypialni.
Dobrze.
Where are you?
How old are you?
<clears throat> Kuźwa hit.
Where are you?
Ej, a ktoś zrobił zdjęcia pentagramu?
Nie.
A macie, nie macie aparata?
Are you here?
Ja mam, ja mam, dobra, zrobię.
No,
On będzie...
Jest young. Jest young.
Fatatita?
Where are you?
On będzie...
Where are you?
How old are you?
Are you close?
Ej, to będą twins.
Znaczy on mi już odpowiedział, tylko nie wiem, gdzie on jest.
Aha.
Where are you?
Będą twinsy.
Are you close?
Będą.
A kości nikt
O, po powiedział
A tak.
nie, nie znalazł, nie?
coś.
No.
How old are you?
Kość! Fatatita, ty ślepa kiszko!
Where are you?
Gdzie, gdzie ty wziąłeś kość?
Koło kości żeś posiedł i se posiedł. Chodź tu z tym aparatem.
Jaka agresyw, co jest?
Co on mówi? On mówi help czy...
Ślepa kiszka to ładnie, chodź.
Here.
<laughs>
Are you here?
Ty chamiu!
Gdzie masz tą kość?
Chodź tu. Patrz, gdzie była.
For, kurwa, nie here.
Taka jebitna.
Are you here?
No to, że far...
Aha.
Ej, E M F-ka może być piątka.
Mówi, że jest far, Aula. No, jest far.
Where are you?
<laughs> My się słuchamy dzisiaj.
Are you here?
Are you far?
Dobra, wiecie co?
Are you close?
Zgasiliście Ulę, idzie do wana pewnie.
Ja biorę
Ulka.
Wie?
rzeczy, bo oni się opieprzają.
Wiecie, a to tu?
How old are you?
Are you here?
To tu?
Nie, tutaj.
Dawidku, to tu? To, a gdzie?
Where are you? Chodź.
Nie wiem, Agatko.
Yes, I'm here. Kurwu.
How old are you?
Ja piduję.
Dobra, została na przejściu aparata, że tak, Aga.
No ja, ja mówię, że ja mówię, że będą twinsy, ale wszyscy nie mają...
Gdzieś słyszałem twoje twinsy.
How old are you?
A to Tomeczku się przed y, robi.
Are you close?
O.
Ty, ty. Dobra, czekajcie.
Sprawdzam fingerprintsy, ale nie ma.
Dowody.
Masz fingerprintsa?
Spirit Box.
Nie, nie ma na razie. Bibip.
O!
Ebła, ebła. Bibip, rób.
Dwa.
Ile, ile?
Od zera do pięciu.
Trzy.
O, to jest bibip.
Ale nie mówiłam.
Uja!
Hmm. Macie aparat?
Zrobię zdjęcie!
<laughs> Co ci jest?
Ale od zera do dziewięciu to niekoniecznie będzie M F K.
Od zera do pięciu, Wojtek.
Od zera do pięciu.
A, przepraszam, źle usłyszałem.
Doji, wpis ducha i mroźna temperatura.
Już mamy?
Może być jeszcze. Mamy dwa dowody, Aga.
O.
Jakie mamy?
A nie, że się skupiam.
O Boże, E M F K piątka.
<laughs>
I writing. Boże, gówno nie writing, gadanie ducha.
Gadanie, ty sam jesteś w writing.
No, przez Wojtka.
Frajki.
Writing jesteś.
Kurwa. Nie mogę.
How old are you?
W ogóle co wy robicie cał, całą, całą mapę?
Hit.
Kurde, ja wszystkie dowody zbieram.
No to dobrze, ciesz się.
Ja się cieszę.
Tomek, a M F K to co?
A pentagram i kości to kto znalazł? My byliśmy w piwni.
Ulka, chciałem akurat ciebie wyróżnić, ale już się wychyliłaś.
Bo mi ciśnienie podnosisz.
No bo nie dajesz skończyć. To tak nieładnie.
Nie wiem, czy tam się roznosiliście, ale idę. To tak nieładnie.
Nie dać dojść.
Tam. <laughs> Jezus. Oho.
Oni coś zrobili z włosami w tej grze?
No.
Bo Tomek wygląda jak obcięty przez trzylatkę w czasie snu.
A, bo mają takie, takie schody, nie?
A, a Guk, Guk wygląda jak jakaś ruda.
To robili coś, no. A, to już mnie wyzywali, no wiem, wiem.
Ruda tańczy jak szalona.
Ty jesteś ruda.
Ale...
Dobra, biorę jej krzyża.
Ja bym dała jeszcze do tego drugiego pokoju, bo on był w tym, interakcję robił w tym drugim.
Okej. Let's go.
<laughs> Wiedziałam, że to powie. <laughs> Okej, let's go. A Ula idzie z tym? Czy kto to?
Ja z kamerą.
Jaska, ja.
O, to już tam jest. <laughs> Ale ty idziesz do drugiego, nie? Czy nie?
Do drugiego idę, no.
Czemu wy jesteście takie same babie?
A po co to jest kamerą? Mogło być... O, Doji.
Tak?
A co, nie wierzysz?
To będą twinsy, czy co to będzie?
Kuźwa, akurat zobaczyłam w książkę i... i... Mój ulubiony dowód docy.
Nie. Wraith. Wraith.
To?
To co on na dwa pokoje jechał?
Może łaził.
Może to była początkowa interakcja.
Dobra, czekajcie, co my musimy? Capture photo... Aha. Czyli musimy zrobić ten... Jak to się nazywa?
Dobra, Aga, bier dildo, a biorę sól.
Wiecie. Jeszcze nie! Aha, dildo.
Czemu?
No, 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 już tak, tak, tak.
No, <laughs> jeszcze nie.
To... A, Jezus!
<laughs> Jak się obśmiał.
<laughs> Jeszcze nie, za chwilę. A no? <laughs>
Kurwa.
Masz aparatarza?
Ale po co wam, po co wam sól, jak on nie, nie zostawia...
Nie mam. On nie chodzi po soli, deklu.
Dyklica, co ty robisz? Czy wrajt? Kurwa.
No. Ej, to trzeba jeszcze zrobić tego, yy, pentagrama.
Nie, ale czekaj, czekaj, czekaj. On nie zostawia śladów, ale on przejdzie przez sól.
Co ty na mnie teraz pidoisz?
Nie? Dobra, na razie.
Logika Tomka mnie powaliła, nie wiem, możesz spróbować.
<laughs>
No bo wrajt nie zostawia śladów. Ale stóp, ale stópkę może zamoczyć.
Nie chodzi po soli. No to nie... A ślad to nie jest stópka? O co ci chodzi?
Nie, po prostu, że będzie roz... sól ruszona.
No ale jak nie zostawia śladów, to jak ci...
Ale to nie robi zdjęcie śladów, tylko tej soli. To nie pajemaje.
Zapalam pentagram.
Dobrze.
Co?
To?
Szybko, póki Aga środku, szybko. No już prze... Jak kuźwa przeleciała, ty!
<laughs>
Czy ty robisz zdjęcie ducha z pentagramem?
Jaka ara!
Oczywiście.
A nie mógłbyś wziąć nagłówki? Nie ma.
Aga, chodź tam, weź tampona.
Horrora. Co? Co?
No ty już umiesz.
O, będziemy tamponować.
No.
Najwyżej umrę. Tak.
Tata, ty nie masz psychy.
Czekaj, faceta na nas, my będziemy cię tamponować z nią.
Tak. <laughs>
<laughs> W piwnicy.
Gdzie, gdzie jesteś?
Kurwa.
<clears throat>
Będziemy tamponować. Ale Tomek, uciekasz gdzie indziej niż ja.
Ja tam nawet nie wchodzę.
I, i masz zdjęcie?
Kto?
Znaczy zdjęciarkę macie?
No ja nie, ja, faceta ma.
Ja!
Telefon, babo.
Gotowi?
Już mówię. Mm, tak.
Macie zdjęciarkę?
Nie.
Nie.
Dobra, ja...
No przed chwilą ktoś zrobił zdjęcie, to musicie mieć zdjęciarkę.
Kto to zrobił?
Ja mam, ja mam. Ja mam.
Kuźwa, to daj nam, my zrobimy.
Uwaga! To macie, bo ja mogę nie zdążyć
No nie, ty masz, ty masz Aga
No, nie
przełączyć.
tampona. A
zdążysz.
Ja nie zdążę
jak ty to chcesz zrobić?
Niech Fatatiti
przełączyć.
No to ty.
odpali pentagram, a wy róbcie zdjęcie.
Czekaj.
No, bo ja nie zdążę przełączyć.
Amuluj.
Dobra, będę tamponem robić.
Czekaj, jeszcze nie, jeszcze nie.
Będzie afekt, jeszcze wy mnie zablokujecie?
Jezus, nie trafię, dobra. Już, już, już.
<laughs> Już? dwa, jeden. No.
Nie trafiłem.
Faceta.
Ucieczko!
Zaliczone zdjęcie ducha. I krót zaliczony.
Tamponuję. Tampon się zjarał.
Ej, doję.
Kuźwa, przestraszyłem się bąka przez was.
To duch.
Dalej trzyma dziesiątkę.
<laughs>
Niech ktoś pstryknie światłem.
Dalej jest dziesięć.
Nie!
Aga, weź mi bubsy z ekranu. Dzięki.
Opada.
Masz ten problem.
Komu?
<laughs>
<laughs> Jezu!
Tobie, Tomek.
Już?
Tak, już.
Już opadł?
Już ci opadło.
Już mi opadło.
Emocje chyba opadły, idziemy stąd. Nie mogę.
Zapraszam.
<laughs> Widzisz, mówiłam, że z nami będziesz profesjonalna.
Ula, mam coś dla ciebie. Chodź do busa.
A był jakiś ten? Był jakiś taki y, karty albo coś?
Boję się.
No chodź.
Nie, przecież pentagram to jest to.
No pentagram był.
A, a no, no tak.
<laughs> Fatatita.
Gdzie jest Ula?
No tu.
Ula?
Ona już jest Fatatita.
To.
Robi zdjęcie? Zrobiła, zrobił zdjęcie. Zrobiła, boże.
O!
Idź ku.
Zrobił zdjęcie, po czym mówi, a kto ma aparatarza? No ktoś zrobił zdjęcie. A, no ja mam. <laughs>
Ale ma, mało zdjęć mamy.
No bo Soli nie ma, wiesz?
Nie, ja bym go tam... Mówię ci, że wyjdzie.
No to dobra, coś zrób.
Tylko tapsy zeżryj.
Ja wezmę tapsa, Aga, ty weź tampona.
A co ja, kuźwa, co ty masz do, problem do mnie?
Tampona albo Ula.
<laughs> Widziałeś Ula jakieś zdjęcie? Jak, jak schodzą do piwnicy?
Zrobiłeś?
No.
Dobra, kto bierze?
To. Ja mam tylko jedno zdjęcie.
Ja nie mam aparatarza, to po pierwsze.
Tu leży aparatarz. Ale ja tam nie idę.
W ogóle profesjonalna.
Tak.
Aha, wasze zdjęcie jest w ogóle nie warte żadnej gwiazdki.
<laughs> Aha, dzięki.
Dobrze, dobrze klisza nie pękła.
Aha!
<clears throat> A to ta.
Ej, on nam pojechał. A widzisz? <laughs>
Ej, tak krzyczała, że bonsai nikt nie znalazł i tego, i cirkla, a kuźwa na, dwa, na, dwa, na dwie gwiazdki zrobiłam te zdjęcie.
No. To Fatatita?
Że, żenujące. <laughs>
<laughs> To Fatatita?
<laughs> Masz, Fatatitę.
No i dyszka.
No.
Kurwa.
Honey, you've got a big storm coming.
Tomek, nie, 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 nie. Nie mnie.
Na mnie. A miałaś tampona?
Ktoś umarł? Bo opadło.
Ty światła nie wyłączysz, deklu.
Ja miałem włączone światło.
Światło tu jest.
Ktoś umarł, bo opadło.
Nie, chodzi o to, że tu jest światło zapalone. Ty jesteś kuźwa deklem.
Nie, ja miałem włączone.
Latarka się świeci. Teraz wyrzucam latarkę i się nie świeci.
No bo jak mi już zabijała, to włączy...
Twoja się świeci.
No bo jak mi zabijała, to już włączyłem.
Aha, bo se włączyłeś, jak cię kuźwa zabijała, ty.
Tak, bo to możesz.
Tomek, ja myślę, że ona cię zabiła, bo jej nie wyłączyłeś, także nie kłamcz teraz.
Nie, wyłączyłem.
Tak, to jest on zawsze tak robi.
Ej, Aga, patrz, gdzie mam nogę, ani to ręka.
Kur...
Ani spać, ani się położyć.
No super, ja wychodzę, wiecie?
Trochę.
Pieprzę kuźwa też.
A gdzie twój tampon, tak a propos?
A, ja wyrzuciłam, bo ja miałam aparatarza.
No to miałaś tamponować, a nie aparatować.
Nie, miałam aparata mieć.
Gdzież ja miałem aparata?
No to czemu nie mówiłeś?
Przecież Ula podała mi, w busie byłaś z nami.
Boże.
Ja piekur.
Z nią to było tak na grzybobranie pójść. To dobra, chodźcie, jedźmy stąd.
Na grzybobranie. Akurat umiem zbierać grzyby, wiesz?
Tak.
Tak.
Chyba papieżaki.
A ja czekam na Tomka, aż tu przyjdzie.
<laughs>
Kurwa. Ej, czekam na
Frej.
Jedziemy?
niego. E, znaczy, macie ustawione?
Jedziemy. Tak,
Tak, <laughs>
Tak.
Wraita.
czekasz na Tomka, jak przyjdzie?
<laughs> No, czekałam na niego akurat.
Aga mnie sabotażowała.
Ej, no, włącz tę latarkę, chamiu. A później się dziwić, że czemu duch za tobą poszedł.
A.
No czubaka, no, no czubaka, no.
Miałaś iść z tamponem.
Nie mówiłeś mi weź tampona?
Mówiłem. Jeszcze Ula dawała mi aparatarza.
Nie, tylko że chodź, idziemy robić sól. Nie, mówiłeś, że mam i idziemy robić sól.
Zrobiliśmy przynajmniej zdjęcie tym aparatarzem?
Tak.
No masz szczęście.
Jej!
Nie wytrzymię.
Boże, tylko sto sześć.
Tylko? A bo nie było soli, nie było interakcji, nie było nic.
Tak. Dostałem dwadzieścia pięć złotych,
Była
A, bo to ty.
dostałem odpowiedź ze Spirit
interakcja, ja zrobiłam zdjęcie interakcji.
Boże, ile levelów.
Boxa.
Ej, ile hajsiorów.
No.
U, pan.
Czemu wy macie takie dziwne te karty Ghost Hunting Święta?
To Aga z Ulką ma.
A, bo się robiło, to się ma.
A my jesteśmy jacyś starzyści.
Piruriru.
No.
No i ogólnie to by było na tyle w dzisiejszym
One są po prostu
My jesteśmy
od...
zaznaczone.
świąteczne.
Tak, jesteśmy już w świątecznym babie. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Oczywiście byli dzisiaj ze mną Tomek, Ulka i Fatatita.
Byłem?
Byliśmy.
Byliśmy.
Byliśmy jednak.
I wpadajcie na linki w opisie, na kolejne odcinki, poprzednie i takie tam. Także do zobaczenia i pa pa! Pa!
Pa!